W szeregi Straży Granicznej wstąpiło 30 nowych funkcjonariuszy, którzy w ostatnim czasie złożyli ślubowanie do służby w Bieszczadzkim Oddziale Straży Granicznej. Ślubowanie od nowo przyjętych funkcjonariuszy, którzy pochodzą z Podkarpacia, w tym 10 kobiet, odebrał komendant Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej, pułkownik dr Piotr Patla.
Mamy na 30 funkcjonariuszy 10 kobiet, więc to jest ponad 30%. No, dziewczyny są dobre po prostu i dostają się w coraz lepszymi wynikami do nas, osiągają coraz lepszą punktację na tych kwalifikacjach, na tych poszczególnych etapach postępowania, ale są bardzo potrzebne w służbie, szczególnie jeżeli chodzi o służbę w kontroli ruchu granicznego. No, prowadzimy tutaj ośrodek strzeżony dla cudzoziemców. Jeżeli chodzi o jego wielkość, to jest jeden z największych w kraju, więc mamy również i kobiety, które gdzieś są u nas osadzane na ośrodku i w takiej sytuacji do wykonywania pewnych czynności służbowych są potrzebne kobiety, także z tego też się bardzo cieszymy. Nie ma taryfy ulgowej, panie wykonują tak samo obowiązki jak panowie. Nie tylko wykonują czynności z kontroli ruchu granicznego, ale dziewczyny, bo tak ośmielę się o nich powiedzieć, jeżdżą konno, jeżdżą samochodami służbowymi, motocyklami, kładami, skuterami śnieżnymi, także wykonują wszystkie te same obowiązki, które wykonują mężczyźni.
Młodzi strażnicy granic na placu apelowym Komendy Straży Granicznej Oddziału w Przemyślu ślubowali w obecności pocztu sztandarowego, kadry kierowniczej, swoich rodzin i przyjaciół.
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
świadom podejmowanych obowiązków funkcjonariusza Straży Granicznej,
świadom podejmowanych obowiązków funkcjonariusza Straży Granicznej, ślubuję
ślubuję służyć wiernie narodowi polskiemu,
służyć wiernie narodowi polskiemu,
mając zawsze na względzie interes państwa polskiego.
Mając zawsze na względzie interes państwa polskiego.
Ślubuję stać nieugięcie na straży niepodległości i suwerenności
Ślubuję stać nieugięcie na straży niepodległości i suwerenności
oraz strzec nienaruszalności granicy państwowej Rzeczypospolitej Polskiej nawet z narażeniem życia.
Oraz strzec nienaruszalności granicy państwowej Rzeczypospolitej Polskiej nawet z narażeniem życia.
Ślubuję.
Ślubuję
ściśle przestrzegać zasad Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i obowiązującego porządku prawnego.
Ściśle przestrzegać zasad Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i obowiązującego porządku prawnego.
Oraz ofiarnie i sumiennie wykonywać powierzone mi zadania.
Oraz ofiarnie i sumiennie wykonywać powierzone mi zadania.
Przestrzegać zasad dyscypliny służbowej.
Przestrzegać zasad dyscypliny służbowej.
Wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
Wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
Dochować tajemnic związanych ze służbą.
Dochować tajemnic związanych ze służbą.
Strzec dobrego imienia służby, honoru i godności.
Strzec dobrego imienia służby, honoru i godności.
A także przestrzegać zasad etyki funkcjonariusza Straży Granicznej.
A także przestrzegać zasad etyki funkcjonariusza Straży Granicznej.
Po ślubowaniu!
Podczas ceremonii nowo przyjęci funkcjonariusze zostali zapoznani z zasadami etyki zawodowej i rozpoczęli bardzo ważny etap w swoim życiu. Przed nimi trudny okres szkolenia i adaptacji, a potem odpowiedzialna służba na granicy.
Jesteśmy w tej chwili chyba jednym z największych, jak nie największym pracodawcą w Przemyślu i w okolicy. No oczywiście działamy na terenie całego województwa podkarpackiego, ale siedzibę oddział ma swoją w Przemyślu. Cieszymy się, bo to są jednak w większości, czy zdecydowanej większości osoby, które pochodzą z Podkarpacia, są stąd, tutaj, więc znają też i realia życia i funkcjonowania na tym terenie, ale też i będą bardziej dyspozycyjni, jeżeli chodzi o planowanie ich kiedyś do przyszłej służby.
Znaleźli się w tym miejscu dzięki ciężkiej pracy, wytrwałości, ale też wsparciu swoich rodzin i bliskich. Do nowo przyjętych funkcjonariuszy zwrócił się pułkownik Straży Granicznej dr Piotr Patla, który podkreślił, jak ważną służbę będą pełnić dla bezpieczeństwa mieszkańców Podkarpacia, które w znacznej mierze zależeć będzie od ich sumiennego wykonywania obowiązków służbowych.
Kolejnych funkcjonariuszy dzisiaj powitaliśmy w szeregach Straży Granicznej. 30 nowych pograniczników wstąpiło w szeregi Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej. Wielkie święto i dla nas, ale też przede wszystkim dla nich samych i dla rodzin, bo jednak proces kwalifikacji i dojścia do tego etapu jest trudny. No, przerobiliśmy kadrowo grubo ponad 1500 podań, żeby dzisiaj wyłonić taką grupę funkcjonariuszy, więc to sito jest naprawdę, naprawdę gęste i odsiewamy te osoby, które no nie spełniłyby naszych wymogów i oczekiwań, ale też i nie odnalazły się w tej trudnej i bardzo odpowiedzialnej służbie.
Cała grupa rozpocznie szkolenie w jednym z ośrodków szkoleń Straży Granicznej. Kurs obejmuje 7-miesięczne szkolenie podstawowe, podoficerskie oraz 3-tygodniowe praktyki. Po zaliczonym szkoleniu młodzi funkcjonariusze wrócą na Podkarpacie i rozpoczną służbę na polsko-ukraińskiej granicy.